Teraz mi się udało. Zerknijcie, jak się kąpią w piasku. Zepsuło mi się poidełko tutaj niestety. Tamto automatyczne. Muszę ich dokarmiać w ten sposób. Wodę im daję w takim ręcznym poidełku. No nie jest to zbyt fajne, bo muszę dwa trzy razy dziennie wymieniać przy tej ilości przepiórek. Ale tutaj ten, tą piaskownicę bardzo lubią. Nabyłem nowe pojemniki. Takie z takim zamykaniem. I dużo wyżej, przepraszam, przepraszam. Dużo wyżej zrobiłem otwory. Więc teraz dużo ziarna się mieści. I jak do pełna załaduję, czy do pełna, w sensie po, po tą linię, tak? No to mam spokojnie dzień, półtorej, także nie muszę im dosypywać. Na drugi dzień jeszcze zostaje, a, a normalnie to na drugi dzień czekały na mnie. O, pasza mi się skończyła. No to czas na wyprawę.
Pozytywnego coś, pozytywnego coś bardzo chciałbym dać dziś tobie.
I zapasy uzupełnione. Myślę, że na jakiś czas mi to wystarczy. Cześć Melka, co ty tutaj nabudowałaś?
Mały szałas!
No to jest szałas?
Tak.
Bardziej to przypomina mi jakieś okopy.
No robię okopy.
Mhm, czyli z piasku, który miałem używać tutaj do budowy i do zaprawy.
Tak.
Wykorzystałaś go.
Tak.
A te gałęzie?
Jako drzewa.
Mhm. No dobra, idę dalej. Patrzcie, co tutaj się dzieje. Chyba bym nie jedną pierzynę zrobił z tego pierza, co tutaj jest. Puściłem dzisiaj małą sebrytkę. I nie wiem, gdzie to jest. Chyba ona, o ta, o tutaj. Chociaż nie, to jest chyba kogucik. Kurczę, czekajcie. O, tu jej mamuśka wyszła. Ale gdzie jest ta sebrytka? Tą z woliery tutaj, co była, puściłem do tych tutaj, ale jej nie widzę. I zaś zagwozdka. I zaś zagwozdka. Może tutaj?
Nie, tu jej... A jest, o! Jest, jest, jest. To jest ta mała sybryteczka, którą dzisiaj wypuściłem, ale ona chyba się boi tamtych kurek jeszcze i dlatego się tutaj chowa. Dobra, zapoznaj się tu na spokojnie. Ej, no dobra, przekonaliście mnie. Puszczę was dzisiaj trochę na trawkę. Proszę. Śmiało, śmiało. Cała ekipa zadowolona z trawki. Dobra, zamkniemy tutaj. Znaczy, przytrzymamy tym słupkiem. I niech sobie brykają. Dawaj tego Jasia. Gdzie on ucieka? Gdzie uciekasz? Brudasie mały. Brudny jesteś na buzi cały.
No bo cement ja.
Przedstaw się widzom. No, wstydzisz się teraz? <laughs> Teraz się wstydzisz? Aj, ty gadzie mały, ty. Ty, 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 ty. Dzięki kochani za dzisiaj, trzymajcie się. Dzisiaj tak króciutko, bo muszę coś tam podziałać, żeby było co wam pokazywać, bo popołudnia są coraz krótsze i niestety nie sprzyja to moim pracom, bo coraz mniej mi się udaje zrobić przez to, że szybko się ściemnia. Więc lecę do pracy, trzymajcie się, do następnego. Cześć!